Dzień dobry, nazywam się Miłosława Krogulska i razem z Izabelą Podlaską-Konkel z portalu czary kropka p l przedstawimy horoskop na dni od dwudziestego czwartego do trzydziestego marca dwa tysiące czternastego roku. Iza, co nas czeka w tym tygodniu?
W tym tygodniu Księżyc będzie zbliżał się do nowiu, który będzie miał miejsce w niedzielę trzydziestego marca. Nów Księżyca w znaku Barana przez cały tydzień będzie nas mobilizował do robienia nowych rzeczy. Ale zanim do tego dojdzie, w środę bardzo dobry układ planet na niebie. Merkury ustawi się w trygonie z Jowiszem, a to sprzyja komunikowaniu się z ludźmi, po krótkim i dalekim podróżom i przede wszystkim też nawiązywaniu nowych znajomości, podpisywaniu umów i wszystkim sprawom, które dotyczą relacji z ludźmi. I też sprawy zawodowe i finansowe w tym dniu powinny lepiej pójść. W sobotę też bardzo ciekawy dzień. Na niebie ustawi się trygon Wenus z Marsem, czyli bardzo dobry dzień na randki, na spotkania towarzyskie, ale troszeczkę uważajmy, bo Wenus również utworzy kwadraturę z Saturnem, a to oznacza, że wiele rzeczy, które będziemy w sobotę robić, będzie przez innych traktowane bardzo poważnie. Więc zastanówmy się, zanim złożymy jakąś deklarację y, pomocy lub y, zanim y, kogoś skrytykujemy, bo w sobotę to jest taki dzień, kiedy lepiej się dobrze z ludźmi dogadywać. W niedzielę bardzo ciekawy dzień na niebie nów Księżyca w znaku Barana, w aspektach z Uranem i z Plutonem, co oznacza, że będziemy bardzo aktywnie podchodzić do życia. Nieraz nów to jest taki czas, kiedy jesteśmy bardziej wyciszeni, ale ten nów w znaku Barana bardzo nas ożywi. Bardzo dobry czas, żeby robić porządki, zajmować się sportem i aktywnie spędzać czas.
Znaki ogniste, czyli bana-, barany, lwy i strzelce będą bardzo w tym tygodniu aktywne, energiczne i pewne siebie. Barany będą miały bardzo dobrą rękę do spraw miłości, do towarzystwa, w którym będziecie być może dołączy jakaś nowa osoba i będzie z kim flirtować, śmiać się i żartować. Lwy będą w swoim żywiole, wszystko co lwy w tym tygodniu zrobią będzie się bardzo ludziom podobać. Słońce i Merkury w bardzo pozytywnych aspektach do waszego znaku zodiaku, a to będzie sprzyjało poznawaniu nowych ludzi, którzy mogą pomóc wam w karierze. Strzelce będą również optymistyczne, wesołe, ale raczej skupią się na zabawie i miłości niż na ciężkiej pracy, nauce albo obowiązkach. Trochę uważajcie, bo pod koniec tygodnia pewna ważna osoba może sprawdzić, jakie są wasze postępy i trzeba będzie się bardzo szybko zabrać do pracy. Weekend też w przypadku strzelców sprzyja nabieraniu optymizmu, poprawie zdrowia, a niektóre strzelce podejmą wtedy decyzję, że muszą natychmiast zacząć uprawiać jakiś sport, biegać na długie dystanse albo podnosić strasznie ciężkie sztangi. To będzie dobry dzień, żeby wreszcie naprawdę zacząć coś ćwiczyć.
Znaki ziemskie, czyli byki, panny i koziorożce, w tym tygodniu bardziej skupią się na sprawach zawodowych i na konkretnych zadaniach. Byki bardzo chętnie poszukają sobie osób do pomocy przy wielkich porządkach i przede wszystkim też zaczną nową dietę, zaczną się oczyszczać razem z wiosną i zrobią sobie nowe wiosenne postanowienia. Weekend to bardzo dobry czas dla, na randki i spotkania towarzyskie. Panny natomiast bardziej zadbają o swoje zdrowie. W tym tygodniu dla panien jest bardzo dobry czas, żeby znaleźć dobrego lekarza, znaleźć idealną dietę i przede wszystkim też tak sobie zorganizować dzień, żeby mieć czas i tydzień, żeby mieć czas dla siebie, mieć, mieć czas na spacery i odpoczynek. Pannom w tym tygodniu też bardzo sprzyja Saturn, który harmonijnym aspektem działa na Wasz znak, co oznacza, że jakąś jedną trudną urzędową sprawę w tym tygodniu uda się za pannom załatwić. Koziorożce natomiast będą bardziej surowe wobec siebie i innych, bardziej krytyczne. Ten nów księżyca w kwadraturze do Waszego znaku może sprawić, że będziecie niedopakowani do planów y, współpracowników, przyjaciół czy bliskich osób. Więc zamiast iść na udry, zamiast iść na konflikt, bardziej negocjujcie, dogadujcie się z ludźmi, bo Wasze zdanie może się w tym tygodniu mniej liczyć, ale jeżeli będziecie bardziej uparci, wyjdziecie na swoje.
Znaki powietrzne, czyli bliźnięta, wagi i wodniki, będą bardzo zadowolone ze swoich sukcesów i osiągnięć. Ten tydzień sprzyja poprawie relacji z różnymi ważnymi dla Was osobami. Wagi będą bardzo skoncentrowane na związkach, na relacjach, będą chciały zawrzeć zgodę z kimś, z kim dotychczas się kłóciły, albo jakaś osoba, która się na Was gniewała, jak to się nieładnie mówi, przyjdzie w łaskę i będziecie czuli tą specyficzną satysfakcję, kiedy okazało się, że to jednak Wy mieliście rację. Bliźnięta będą we wszystkim wagom pomagać, dlatego że będą w tym tygodniu bardzo towarzyskie, bardzo zdolne i bardzo spragnione kontaktów z nowymi osobami. W podróży, podczas zakupów, wszędzie możecie spotkać kogoś, z kim będzie się miło gawędziło, a jeżeli jesteście samotni, to właśnie teraz szukajcie swojej drugiej połowy. Wodniki będą skupione na swoich celach edukacyjnych, będą chciały się czegoś nauczyć, będą chciały zgłębić jakieś bardzo poważne zagadnienie, ale też będą dobrze uczyły się w grupach, będą gwiazdą wszystkich szkoleń, spotkań i narad. To jest dobry tydzień, żeby trochę błysnąć, trochę się podlansować, więc radziłabym wodnikom nie, nie omijać żadnej okazji do właśnie występowania publicznie.
Znaki wodne, czyli raki, skorpiony i ryby, w tym tygodniu bardziej spokojnie podejdą do wszystkich codziennych spraw i będą bardziej łagodzić konflikty i yy, dążyć do zgody. Szczególnie raki w tym tygodniu bardziej będą nastawione na odpoczynek i na bardziej zro- zro- zrobienie jakichś domowych spraw. Dla raków w tym tygodniu jest taka rada, żeby nie były, nie reagowały na zaczepki, szczególnie baranów, które w tym tygodniu będą bardzo aktywne i robiły swoje. Koniec tygodnia dla raków bardzo dobry na krótkie wyjazdy, porządki i sprawy rodzinne. Skorpiony natomiast w tym tygodniu mają duże pokusy przed sobą. Wenus, która jest w kwadraturze do waszego znaku, może sprawić, że mm, będziecie chcieli za dużo coś kupić, za dużo zainwestować lub po prostu nie będziecie liczyli się z pieniędzmi. Uważajcie, bo w tym tygodniu macie zbyt łatwą rękę do, wyda- do wydawania. Koniec tygodnia bardzo dobry, żeby zadbać o zdrowie, poprawić kondycję. Ryby natomiast będą w tym tygodniu bardziej skupione na swoich finansach. To jest taki czas, kiedy ryby zaplanują wydatki na najbliższe miesiące nawet, znajdą jakieś dodatkowe źródło utrzymania i to jest bardzo dobry czas dla ryb, które szukają lepszej pracy albo w ogóle szukają pracy, żeby ruszyć szturmem do nowych pracodawców. Koniec tygodnia bardzo dobry na umawianie się na randki i na różne rozrywki.
Dziękujemy, a po więcej horoskopów zapraszamy na stronę w w w kropka czary kropka p l.